Ciąg dalszy zejścia do Międzygórza. No, trasa wymagająca. Niebieski szlak wydawał się łagodny, a tu taka stromizna. Ale nasza turystka pani Jadzia jest bohaterem tej wycieczki. Ona sobie bardzo dobrze radzi. Nic się nie przejmuje tutaj tym górzyskiem. Tutaj przecina nas kładka, strumyk polny, szum ukwiecony przy okazji. Przecudne tereny. Nie ma co się poddawać. Trzeba iść dalej. No, droga powrotna będzie trudna, bo wspinaczka czeka nas pod górę. Ale myślę, że sobie jakoś poradzimy. To dziewicze tereny są. Sam raz na poprawę kondycji. Ale kwiatki nam upiększają tu trasę. No, schodzimy dalej do Międzygórza. Tu moje ulubione kwiatki konkole. No i kierujemy się wobec tego dalej za turystką Jadzią, która z uśmiechem na twarzy wędruje dalej leśnym szlakiem. Tutaj pozostałości starych zabudowań, czyli te Międzygórze było bardzo rozbudowane. Kiedyś, teraz już częściowo wyludnione. Wokół jawory. Nie, tutaj musimy iść lewą ścieżką idziemy. Są dwie odnogi, są jedna taka, druga taka. Zawsze patrzymy, żeby ten szlak dalej go widzieć również. Oznakowanie. Tu skały to są tak zwane łupki gnejsowe. Kiedyś morze wypiętrzone, czyli to są osady dna morskiego. Tutaj ich przekrój widać bardzo dobrze. Tutaj tych łupków, jak to się osadzało wszystko na dnie morza. Wczoraj byliśmy między innymi w kopalni złota w Złotym Stoku, w Muzeum Mineralogii. Można było podziwiać skały tej części Sudetów, gdzie jest bardzo bogata różnorodność. No a tutaj zejście coraz ostrzejsze, ale my się nie poddajemy i sobie poradzimy.
Z tym wszystkim. To są uroki turystyki górskiej. Ekstremalny wysiłek fizyczny. On później procentuje lepszą kondycją, zdrowiem, samopoczuciem. Oczywiście trzeba dawkować umiejętnie stopnie trudności, żeby w pierwszym dniu się nie zajechać. Codziennie innym szlakiem chodzimy, żeby stopniować skalę trudności. Hello. No, także tereny urocze. Górzysko, Międzygórze. Bardzo urokliwa miejscowość. Położona właśnie między górkami. Bardzo atrakcyjna. Tam sobie zrobimy przerwę. Zjemy śniadanko i później w drogę powrotną tymi górzyskami wrócimy. No to tyle. Chwilę jeszcze popodziwiamy uroki i dalej maszerujemy przed siebie. Dziękuję. Ryszard Tosnowiec, Polska. O, tam widać.